Co roku to miejsce i całe miasto zmienia się w miejsce absolutnie magiczne, do którego zjeżdżają z całej Polski ludzie, którzy poszukują innych wrażeń, poszukują wrażeń muzycznych e, zupełnie oderwanych od e, codziennej telewizyjnej papki, e, czegoś zupełnie świeżego, czegoś, co z jednej strony przenosi w melancholijny nastrój swoją magią, e, z drugiej strony pozwala się wyszaleć przy szalenie skocznych rytmach.